Witajcie w kolejnym odcinku z Legend i Teorii. Ja oczywiście jestem Kamilos, a dziś sprawdzimy sobie legendę. Będzie ona nawiązywała do dwóch rzeczy, które uwielbia Rockstar, czyli kosmitów, a także księżyca, a dokładniej jego pełni. I ten wątek dość często przeplata się w grach Rockstara. Myślę, że o kosmitach nic nie muszę wspominać, bo występują w każdej części GTA. Skupmy się na chwilę jednak na księżycu, a dokładniej jego pełni, ponieważ w klasycznej odsłonie GTA mogliśmy strzelić księżyc, na przykład ze snajperki, i wtedy on rósł. W GTA 5 mieliśmy odwołanie do tego easter egga, jednak dziś zobaczymy, czy w GTA 5 mamy również rytuał kosmitów, który ma się odbywać w Sandy Shores na jednym z silosów, który jest oznaczony malowidłami kosmitów i mamy tam spotkać dziwnych ludzi. I jak widzicie, ja już jestem w Sandy Shores, a dokładniej podjeżdżamy do obozowiska Lostów, ponieważ nieopodal tego miejsca mamy spot, w którym mają się podobno pojawiać wyznawcy kultu kosmitów i... Okej, podjechali do nas lości i na początku pokazywali faksa, ci uciekli. Co tu się dzieje? Dobra, to miejsce rzeczywiście jest dziwne, ale zobaczcie, że podjechałem tu T i raczej nie ma różnicy, jakim protagonistą tu zajedziecie, chociaż bardziej do kosmitów pasowałby Michael, ale pomijmy ten temat. I jak już pewnie zauważyliście, oprócz tego, że jestem Trevorem, że jesteśmy na miejscu, no to jest dość jasno, ponieważ mamy godzinę prawie 15 i jedziemy tutaj za dnia, żeby zobaczyć, jak ta miejscówka się prezentuje i co możemy tu znaleźć, bo oczywiście widać już nasz cel, a dokładniej dwa ogromne silosy. Zaraz zobaczymy, czy coś dziwnego tu jeszcze napotkamy. Oprócz lostów jeżdżących bez broni, pokazujących faksy i uciekających. No dobra, to było dziwne. Chociaż lości, tacy kozacy do Trevora. No nieważne. Mamy po 15, więc możemy wjechać na teren silosów, na których mamy malowidła kosmitów oczywiście, a także jakieś dziwne symbole. Nie wiem, co one oznaczają, ale możemy się dowiedzieć dzisiaj w nocy, jeżeli rzeczywiście coś się tu wydarzy. Chciałem słuchać się dźwięki otoczenia, ale oprócz pociągu nie słyszę nic, więc no raczej nic tu nie ma nadzwyczajnego, ale dobra, jesteśmy na miejscu, więc zostawiamy naszego kłada i rozejrzyjmy się. Jest most duży, jest tu mały most, który widziałem już z drogi, tylko ten kolejowy, też ciekawy. Czy coś tutaj będziemy mieli? Jakieś malunki jeszcze? Nie, tutaj nie ma nic, tylko na tych silosach. I dajcie znać w komentarzach, czy wiedzieliście o tej miejscówce i o tych silosach, bo jestem ciekaw, ile osób tu było na przykład, albo wiedziało o tym ciekawym i nietuzinkowym miejscu, no bo jednak te malowidła muszę sprawdzić najpierw okolice, żeby później zająć się ostatecznym naszym celem, a dokładniej silosami. Dobra, most jest czysty, czyli rzeczywiście teren silosów jest tylko wyznawców kosmitów. Dobra, ja muszę uważać. Lości mi nie straszni, ale boję się jakichś zwierząt, bo tu często grasuje puma, był kojot. Więc trzeba uważać na pumę w razie czego. Ale dobra, mamy i silosy, więc jeszcze rozejrzyjmy się tutaj koło tego. Jakieś palety. O, a propos losów mamy gazetę z Johnem. Nic oprócz tego. Czy coś słychać? No, wsłuchuję się, mam rozgłośnione na maksa, ale totalnie nic nie słyszę. Takiego, co by wzbudziło moje zainteresowanie. Okej, to był pociąg, ale nic nadzwyczajnego ani, wiecie, nietypowego. Dobra, wejdźmy sobie najpierw na ten silos i zobaczmy, czy ktoś będzie do góry, no bo na dole nikogo nie ma, pod mostem nie ma żadnych bezdomnych, nie ma tutaj żadnych ludzi na kładach i krosach, no bo czasami tacy ludzie się tutaj kręcą w okolicy, zresztą mamy tu różne wyścigi, więc w sumie może do góry spotkamy właśnie jakichś offroadowców, a nie wyznawców kosmitów. No, altruistów się tu nie spodziewam, bo do wioski kawałek jest, chociaż no oni by mogli tu przejść po torowisku na przykład, zobaczcie, albo podjechać, niedaleko jest do wioski, ile kilometrów? Nie zobaczę, musiałbym wsiąść do kłada, ale to zobaczymy później. Jest jakiś zbiornik na wodę, w którym jest woda? Albo nie ma wody? Czekajcie, zobaczmy. Nie ma wody. Pokazuje, że niby jest jakaś ciecz, przynajmniej tak wygląda, jakby była, ale jednak jest sucho. Okej, czy to jest coś nadzwyczajnego? No, nietypowego, ale nie jest to nic, wiecie, takiego wow. Możemy sobie przejść chyba górą, chociaż no widać, że T ma z tym problemy. Trzeba było wziąć Michaela, może byłoby łatwiej, albo najlepiej wziąć Franklina. Nie no, sobie jaja robicie, że ja nie przejdę górą. Ja nie przejdę. Pierniczę, zejdę sobie dołem i wejdę po drabinie, jak normalny człowiek, a nie będę kombinował. Dawaj, T, zjeżdżaj na dół, bo dzisiaj coś... Okej. Nic nie zrobiłem, a on spadł. Dobra, te malowidła są niepokojące, tu jakieś dziwne symbole. Ale czekajcie, czekajcie, o co tu chodzi? Ej, spadam normalnie, coś jest nie tak z tą drabiną. Czekajcie, czy tu jest jakiś obiekt zrespiony, niewidoczny? Nie, nie ma nic. Jak widzicie, ja też nie mam nic zrespionego, ale to już jest dziwna i nietypowa sytuacja, którą możemy zaznaczyć w naszym notatniku. No i tą wodę, która może jakoś zastygła, albo po prostu jest to brudny zbiornik. Też możecie dać znać. Ale dobra, wchodzimy. Życie, karma, przyjemność i inne dziwne rzeczy, niech będzie. Ale zobaczcie, tu się jakby blokujemy. Co chwilę jeżdżą pociągi, ale o co tu chodzi?
Z tymi drabinami coś jest nie tak. Oczywiście możecie przyjść w to miejsce i też sprawdzić, czy u was również się tak dzieje, ale no dobra, tu już więcej nic nie ma. Do góry malunków żadnych nie ma, co ciekawe. Mamy tutaj tylko ten zbiornik, ten mościk, po którym nie umiałem przejść niestety, ale no nic więcej. Otoczenia też jakoś nie słychać. Nie ma tu jakichś nadzwyczajnych dźwięków. W okolicy też nikogo nie ma. Specjalnie właśnie strzelam, żeby w razie czego kogoś usłyszeć. Dobra, teraz możemy przejść na spokojnie na drugą stronę. Udało się. Wystarczyło dwie próby, ale dobrze, że właśnie wtedy nie przeszliśmy, ponieważ mogliśmy odkryć, że coś jest nie tak z tymi drabinami. A tu normalnie sobie przechodzimy po tym ala moście. No i wszystko sobie bangla tutaj, ale okej. Pomińmy to i wróćmy do tej drabiny, która mnie również zaciekawiła, bo miałem problem z wejściem, tak jak w tamtym przypadku, a zobaczmy, jak będzie z zejściem. Jeszcze schowam broń, żeby nikt mi nie zarzucił, że to przez broń. Trevor się blokuje, dobra. Zjeżdżamy. I może zjechać normalnie. A może to przez broń było? No nie mówcie, że to było przez broń. Jeszcze raz. Wejdźmy, zobaczmy, czy się zablokuje, czy nie. To normalnie? Nie mówcie, że tu przez broń się bagujemy na tej drabinie. Okej, no to jest dziwny bug, ale raczej nie jest związany z tym miejscem typowo, chociaż no możemy sobie to dopisywać, ale też bym nie chciał na siłę czegoś tu odkrywać, ani dodawać, ale dobra, wchodzimy. Ta drabina ewidentnie jest niedopracowana, bo zobaczcie, że tutaj mamy prześwit, który normalnie widać, ale weszliśmy. Czyli rzeczywiście to mogło być przez broń się blokowaliśmy, tylko że on ją chował, dobra, żebym nie zginął. Co chwilę pociągi jadą i zaczyna się ściemniać. Która jest godzina? 18:20. Jeszcze mamy czas, okej. Tu jakiś gość sobie na... O, widzicie? To nie jest przez broń, czyli rzeczywiście coś jest nie tak tutaj, w tym miejscu, więc tego nie wykreślamy i normalnie zostawiamy. A co jest w środku? Czy mogę na przykład otworzyć te drzwi? Nie, tych drzwi otworzyć nie mogę, usunąć również, ale już widziałem, że w środku tego silosa jest pusto. Okej, czyli mamy pusto, a w środku drugiego silosa pewnie również mamy pusto. Dobra, zachód słońca, wszystko fajnie. Nic nadzwyczajnego, co byśmy mogli tutaj więcej wykombinować, więc mamy dwa silosy i to tyle w tym momencie. Zobaczmy z daleka. Okej, policja goni kogoś. Zostawmy to w spokoju, może się to zdarzyć wszędzie. Odjeżdżamy i zobaczymy, czy ktoś będzie tutaj stawał. Wiecie co, ja się schowam może tutaj i...
Dziś się nie dogaduję z T, ale mam nadzieję, że wy się dogadujecie ze mną i jak teraz wam mówię, żebyście pisali propozycje do kolejnych odcinków, no to piszcie je na kolejne ciekawe legendy, a także teorie, które mogę sprawdzić jeszcze w GTA 5 przed premierą kolejnej części. A być może wasze propozycje pojawią się w kolejnych materiałach. Czekajcie. Drobina znika? Nie. Coś jest nie tak z tymi malowidłami, ale to wiecie, wszystko się zaczytuje. Niby gram na najwyższych ustawieniach, no ale ta gra, bądźmy szczerzy, ma 12 lat, więc nie ma się co dziwić, że tak to wygląda. No ale ludzie przejeżdżają. Zobaczcie, teraz na kładzie. No to co mówiłem, że tutaj często właśnie na kładach, na krosach jeżdżą, także tam dalej jest wyścig, więc nie zdziwiłbym się, jakby ktoś tutaj podjechał na jakichś offroadowych pojazdach i po prostu sobie chillowali bombę, na przykład mieliby rozpalone ognisko, no to byłoby normalne, ale jakby robili jakieś dziwne rzeczy, no to już byśmy mogli zaliczyć do wyznawania kultu kosmitów, jednak jak na razie jest za cicho. Teraz już jest latarka, więc możemy na spokojnie podejść. Dodatkowo w razie czego się obronić przed pumą. Dobra, pociąg znowu jeździ. Tu naprawdę często te pociągi jeżdżą. Ale taki szlak dookoła całego hrabstwa. Jednak zobaczmy, czy te lampy w ogóle świecą? Świecą, ale jakoś tak słabo. Która godzina? No, zaraz będzie 20 i wybiła właśnie teraz. I lampy się zapaliły na życzenie. Dobra, z ciekawości. Okej, dopracowane. Lampy, jak zbijemy, no to nie robią tutaj poświaty, no bo to jakby zostawało, to byłoby coś dziwnego, a tak to normalnie jak zbijamy je, no to również ta poświata światła znika, co jest logiczne, chociaż nie do końca w GTA 5, co jeszcze myślę, że nie raz wam udowodnię, ale dobra, no mamy lampy zgaszone, tu jakieś ptaki sobie latają. Poczekajmy do tej północy i zobaczmy. Ja może... Coś mruga? Ja to tylko jak się poruszy. Lampa się sama naprawiła. Teraz ta też się naprawiła. Okej. A nie odjechałem daleko i jeszcze na to patrzyłem. Dobra. Czekajcie, spróbujmy to zniszczyć. Tą lampę na przykład. I spróbujmy zniszczyć też tą lampę. I ktoś do mnie się pluje. Dobra, gościu, leżeć. No dobra, ale wtedy mieliśmy coś ciekawego, bo się pojawiło, jak na nie patrzyliśmy, więc to już...
Okej. Okej. Zgasły tylko te lampy, które rozwaliłem. To one będą działały, czy nie? Co jest zgrane? No nie, no one działają normalnie. Ej, to dziwne jest to miejsce. Prawda, ta atmosfera tutaj jest klimatyczna, ale nie mamy tu nic. No i nie ma pełni księżyca. Wracamy do naszego punktu obserwacyjnego. Mam tylko nadzieję, że nigdzie tu nie będzie więcej lostów. No i oczywiście musieli się pojawić. Psują mi totalnie sprawdzanie dzisiejszej legendy. Jednak pomińmy ten fakt i po prostu jedźmy do celu, który już widać i do góry no nikogo nie widzę. O, prawie mamy pełnię, więc bardzo mnie to cieszy. Tak, musiałem przelecieć wszystkie cykle księżyca. Teraz to wygląda jak pełnia. Niebo się świeci jak łysina Trevora, tam gdzie nie ma włosów, no ale teraz musi być ten moment. Jeżeli nie będzie, to się naprawdę wkurzę, no ale lepiej, że jest już tak księżyc, niż miałby być półksiężyc. Dobra, jedziemy. Jak na razie nikogo raczej tam nie widać. Super. Podlećmy. No i nikogo nie ma. Tym razem podjedziemy od drugiej strony, bo być może nie pojawią się lości. Dobra, to jest jakiś chłop na krosie na szczęście. I zobaczmy, czy coś się zmieniło. Ja już nawet nie patrzę, co się dzieje z T. Ważne jest to. Dobra, już się wystraszyłem, że coś się tutaj zmieniło rzeczywiście, ale nie, to tylko w radiu. I zobaczmy, no nikogo nie widzę na tym silosie, z daleka też nikogo nie widziałem. I oczywiście nikogo tu nie ma. No schodź na dół, chłopie. Zobaczmy przynajmniej, tak spada, wspaniale, przynajmniej to się zgadza. Idźmy zobaczyć, ile jeszcze tych pełni będzie. Dobra, lądujemy tutaj i podjeżdżamy, tylko niech ci pojadą. Jeszcze ten za jakąś babką jedzie, no nie wierzę, jedź szybciej. I znowu nikogo nie ma. Ja nie wiem, czy to jest aż tak rzadkie. Powiem wam tak, mam już dość tej legendy, naprawdę. Spędziłem tutaj ponad godzinę, mam prawie 2 godziny surówki, więc może spróbujmy tym Michaelem, bo Trevor dzisiaj farta mi nie przynosi totalnie, ale mam nadzieję, że wy doceniacie to moje poświęcenie, bo wy nie musicie tracić czasu, dostajecie fajnie obrobiony materiał, dlatego jeżeli jesteście tu nowi, jeszcze nie subskrybujecie, to walnijcie subika już teraz na kanale, żeby kolejne treści w moim wykonaniu was nie ominęły, ale dobra, jesteśmy na Michaelu, którą mamy godzinę po 19, więc idealnie, dlatego wlatujemy szybko do naszego auta. Dawaj, albo weźmy sobie auto Amandy i lecimy w pobliże właśnie obozowiska Lostów. Gdzieś tutaj się zrespmy. Przynajmniej nie powinni nas atakować. Przeminęło tyle już pełni, że z masakra, ale dobra, jesteśmy i zobaczmy, czy ktoś tym razem się zrespi. Oczywiście tylko Puma się pojawiła, fajnie, ale mi chodzi o Kogoś na silosach. I nie ma nikogo. Chociaż? Nie, dobra, wydawało mi się. Znowu nikogo tutaj nie ma, jest lipa. Zostawiamy auto, odlatujemy gdzieś daleko, nawet na Mount Chiliad polecę i zobaczymy. Poczekamy do 20, zaraz będzie i będziemy mogli wrócić. To będzie jedna z ostatnich prób. Jeżeli to nie wyjdzie, no to będziemy musieli obalić tą teorię, chociaż no powiem wam, że widziałem jakieś materiały, które rzeczywiście miały świadczyć o potwierdzeniu tej legendy, jednak jak wiadomo materiały mogą być również spreparowane, ale zobaczymy. Zostały ostatnie minuty, więc dawaj, dawaj. Niech się to wszystko zaczyta. Ja nawet nie patrzę w tamtą stronę. Słońce ładnie zachodzi. Zaraz tu powinniśmy dostać księżyc, którego o dziwo nie widać, więc możemy trochę jeszcze przyspieszyć czas. I mamy księżyc, zobaczcie, jest piękna pełnia, mamy odpowiednią godzinę, tak mi się przynajmniej wydaje, i pogodę, no bo godzina to różnie bywa i nie mówcie, mamy to. I dobra, ja nie spoileruję, ale widziałem, że już robią dziwne rzeczy i czy ja będę mógł robić z nimi jogę? Tu nie ma chyba punktu do jogi, poczekajcie. Bo punkt do jogi jest tutaj i on jest chyba w dwóch miejscach. Tak, u Michaela i na tej górze, randomowo. Jakby tu był, to jeszcze by miało to sens, ale dobra, wchodzimy. Powinniśmy wejść tamtą drabiną, bo może tam coś się wydarzy, ale mamy to, błagam, niech teraz się nie zdespawnują, błagam. Nie, okej. Patrzcie, i mają animacje synchroniczne? Ej, czy to są altruiści? Poczekajcie. Nie. To są ci z obozowiska, ale nie altruistów, tylko tych właśnie, gdzie są oznaczenia o kosmitach i tak dalej. To są hipisi. No tak, a oni coś nam powiedzą? Mogę coś im powiedzieć? Nie mogę nic im powiedzieć, okej. Jak ich przepchniemy? Okej. Okej, skończyła ćwiczyć. Chyba nigdy nie widziałem takiej animacji. Upeda, co jest grane? Co ona robi? Ej, dobra, muszę wziąć sobie broń. No dobra, to są hipisi. Nie chcę ich potrącić, ale oni nic nie mówią. Ja nie mogę ich zwyzywać, nie mogę nic powiedzieć na Michaelu. Ten w ogóle bez koszulki ćwiczy. W japonkach, okej. Wydziarani, ale czy mają coś konkretnego? Nie. A jakbym go przetrącił lekko? Czekajcie. Nie mogę. Patrzcie, tego nie mogę potrącić, a ją? Okej. I oni nam mówią jakieś normalne opcje dialogowe, takie standardowe. Okej, czekajcie, przelećmy z powrotem. Dobra, to Michael, już myślałem. A tego mogę. Ej! Patrzcie, oni chcą z nami walczyć. Co jest grane? Okej, oni chcą z nami walczyć. Ej, dobra, to jest mocne. A tego jak przepchniemy?
No nie. Oni chcą z nami walczyć. Tylko ta babeczka nie chce z nami walczyć. Okej, to jest mocne. I co, spadli? Ej, ona spadła jakimś cudem. Patrzcie. Ej, dobra, to... Z tym miejscem jest rzeczywiście coś nie tak. Jedna animacja na milion, ale widzicie, tu jest coś nie tak. Oni pospadali, odlecieli jakoś... Ej, kogoś tu słychać, moi drodzy. Jakby... Ej, co jest grane? Oni wrócili! Ej, nie mogę ich atakować? Dobra, a zobaczmy, jak zareagują na broń. Dobra, ucieka chłop. A, ten przeżył? Ej, co jest grane? Normalnie... Okej, a ty gdzie będziesz uciekał? Co jest grane, widzowie? Ej, to jest mocne, ale tyle się nad tym napracowałem, że już więcej nie chcę. Okej, możemy ich zabić, ale zrespili się. No i pomimo słabego początku, nasza legenda zostaje potwierdzona.